A więc na sam start 10 pików 8-1+ i zaraz po tym sprawdzimy sobie content, który wyszedł o godzinie 19, a my zaczynamy Gabrielem Jezusem. Polecimy sobie co dwa piki i w kolejnym Ruben Dias 89, cudowny traf. Dobra, nie udało mi się co dwa, bo mi pad skręcił i Renard 8-8, ej, <laughs> znowu zaczynamy fenomenalnie. Jeżeli będą 3 walkouty na stronie, to wyrównamy nasz dotychczasowy rekord. Zobaczmy dalej, tutaj 8-3 Caruso, no myślę, że będzie już ciężej, ale z drugiej strony mamy jeszcze 5 pików do końca, czyli połowę. Zobaczmy, Iago Aspas 8-8, tak jest. Dobra, mamy 3 walkouty już i mamy też kartę FUT Fantasy. Ogólnie Iago Aspas, powiem wam szczerze, to zawsze był typ, ja wam o tym nie mówiłem, bo to jeszcze ja odkryłem go przed tym, jak zacząłem nagrywać, ale to jest gościu, który uważam, że ma najlepszą lewą nogę w grze i najlepsze fineski, a przynajmniej tak było w poprzednich FIFach, jakie grałem. Naprawdę się świetnie nim grało i szkoda, że tutaj nie ma właśnie playstylu na strzały finezyjne. Ale dobra, to pobijmy nasz rekord może. 4 walkouty na stronie, to byłoby coś. 3 piki do końca, czy one mi to umożliwią? I uwaga, 8-4 Martinez, i tak nie jest źle. Także zobaczmy, dwa piki i Martinez, i Sommer, nie Martinez, Sommer. I w ostatnim piku będzie 8-3, dobra. Ale powiem wam i tak mega dobrze, najsłabszy overall to jest karta 8-3. Zapraszam was na stronę luxcoins.pl, na której kupicie monety do FC24 w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, możecie płacić przelewem, blikiem bądź PaySafeCardem. Na stronie możecie też sprzedać monety oraz konta. I pamiętajcie, żeby użyć kodu rabatowego OSKAR, ponieważ wtedy dostaniecie coinsy 5% taniej. Link do strony jest oczywiście w opisie. Dobrze, jeżeli chodzi o content, jaki dzisiaj się pojawił, to odświeżyła się ikona, którą sobie dzisiaj zrobimy, już dwa składy przygotowałem. Ulepszenie architekta, okej. Ej, dobra, szczerze tego nie widziałem. Bardzo się cieszę. Zaraz zobaczymy sobie nagrody. No i cały złoty składzik plus jedna rzadka karta, super. Wyszła też Alex Scott, czyli karta Hero na prawej obronie. Playstyle na prawą obronę uważam, że ma fenomenalne. Natomiast ja nie jestem przekonany co do jej wzrostu. Jednak jak gram już tym Davisem, czy chociażby Cafu, to jednak widzę, że na tych bocznych obrońcach wolę mieć troszeczkę więcej wzrostu niż na przykład jest u takiej pani Scott. Pewnie kosztuje około 250k, tak bym powiedział, także no nie wiem. No jakby dostała upgrade, to pewnie fajnie by było, ale czy bym ją robił? Chyba bym się wstrzymał na jakieś inne SBC i no po prostu później zdecydował. Wyszło też 10 razy 8 3+, które zrobiłem już dwukrotnie i zaraz sobie te paczki otworzymy. I czy coś jeszcze się pojawiło? Chyba nie. Jeżeli chodzi o ewolucję za to, to mamy nową ewolucję, w której są lewoskrzydłowi. Tak jest, to jest to darmowa ewolucja. Zaraz zobaczę, czy mam jakieś fajne karty, które w to wchodzą. Tak średnio chyba, może Jadon Sancho, o może to była ciekawa opcja całkiem. Nie, bo mało tempa bardzo dodaje. Ty, dodaje tylko dwa tempa, na skrzydłowego bardzo mało. Dobra, jeszcze zobaczmy, jakie paczki są za architekta, więc mamy pika, mamy... Dobra, co jest na końcu? Co jest na końcu? Uwaga, mamy... Okej, mamy 10 razy 8 3 plus, 11 razy 8 1, 10 razy 8 3 plus, znowu 3 razy 8 5 plus i koniec.
I za całość 20 razy 8 3 plus. Uważam, że spoko. Mamy, dobra, 2 razy 8 2 plus na start. Uwaga, może akurat coś ciekawego wleci. Jakiś walkout Polska napastnik. Okej, to jest Ewa Pajor <laughs> albo Robert Lewandowski. Dobra, powiem wam szczerze, tego się nie spodziewałem. Że z paczki 8 2 plus razy 2 poleci nam lewy. Już prędzej obstawiałbym Pajor. Ale Pajor chyba ma Team of the Week, o ile się nie mylę. Dobra, 10 razy 8 3 plus. Uwaga, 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 Hiszpania. Hiszpania na bramce. Okej, Sandra Paños. Co oprócz Sandry Paños? Nic nie będzie oprócz Sandry Paños. Ale może Inform? No nie, też Informa nie ma, Busquets, dobra, to Quixel akurat. No to jeszcze jedna taka paczka, zobaczmy, 10 razy 8 3 plus. Może to będzie karta FUT Fantasy, nie wiadomo, bo to jest coś zepsute, ale to raczej będzie pani Oberdorf. Uwaga, czy będzie ktoś oprócz Oberdorf? Będzie i będzie to Renard 8-8, która jest duplikatem, także idealnie przepalmy ostatni składzik na ikonę, ale czekajcie, czekajcie, wracajmy jednak, trafiliśmy kolejną kartę FUT Fantasy, tym razem Andre, spoko. Dobra, i ostatni składzik na pika z ikoną jest przepalany. Tak jest, Renard poleciała, to najważniejsze. Także standardowo będziemy sobie odkrywać to Ronaldo Nazario. Ja oczywiście ekran wyłączam i tylko, że zrobimy tym razem tak, że bez tego challenge'u co zwykle, czyli że ikona decyduje o moim składzie, otwieramy normalnie i jak ikona będzie dobra, to ją wrzucimy, jak nie, to nie. Także zobaczmy, pik z ikoną poleciał i uwaga, wewnętrzne statystyki, zapraszamy, byle jak najmniej duplikatów. Uwaga, uwaga, pierwsza karta, dużo, dużo fizyczności, dużo obrony, no mało zwinności, równowagi, tempo. Jakie tempo? Słabe, to będzie Nesta chyba. Tak mi się wydaje, że to może być Nesta i jest to Carles Puyol. Też nie za dobrze. Dobrze, to polecieliśmy na drugą ikonę. Oby była jakaś ikona specjalna, w sensie inna niż podstawowa. Tutaj 8-8 wytrzymałości, dobre przechwyty. No dobra, dobry dribbling, dobra całkiem zwinność, dobra równowaga. Jeżeli chodzi o podania też dużo, jeżeli chodzi o strzelanie trochę gorzej. O kurde, i szczerze nie wiem, i tempo 80, no to jakiś Pirlo chyba, ja bym powiedział, że to będzie Andrea Pirlo, chociaż... Czekajcie, ile ma rzutów wolnych? 84, to nie będzie Pirlo w takim razie, to będzie jakiś... Nie, to też Paul Scholes nie będzie, bo Paul Scholes miałby więcej. Nie wiem, zobaczmy, aż jestem ciekawy, kto to będzie. Xavi Hernandez, okej, no też nie za dobrze, jakby to był Toty Xavi, to pewnie byłoby fajnie. I zobaczmy ostatnią ikonę, 92 wytrzymałości, 8,8 fizyki, okej, z dribbling równo, znaczy zwinność, równowaga słaba, to już wiadomo, że nie będzie to nic dobrego. Chyba że będzie ktoś wysoki z dobrym tempem, 8,7 tempa? Nie wiem, nie kojarzę żadnej dobrej ikony z czymś takim, ale mamy kartę zimową wieloznaczną. Barnes, John Barnes, ostatnio mówiłem Harvey Barnes, ale to jest John Barnes, dzięki, że ktoś mnie poprawił. No i co w takim razie? No nie wiem, nie no chyba żadnym nie będę grał, nie będę sobie tego robił, weźmy Xaviego pod overall. I też chciałem dzisiaj zmienić formację, bo tą 4-3-2-1, no nie gra mi się ostatnio dobrze, wrócimy sobie do 4-2-3-1, czyli mojej drugiej ulubionej formacji i zagramy sobie tak, że Charlton na ataku, oczywiście Maldini nie na Boże, jaki ten skład jest niepoukładany. Okej, coś takiego będziemy grać. A, jak widzicie, do składu wróciły moje najlepsze karty, jakie mam. Stwierdziłem po wczorajszym odcinku, że tak no dostałem na dziurę. No nie oszukujmy się, no wczoraj dostałem mocno, także wracamy do mojego najlepszego możliwego składu. Także co, lecimy. Skład rywala dobry, ma ewolucję, ma ciekawą pomoc, w sumie taką już dosyć cienką, także liczę tutaj na dobrego wina. Dobrze, Sir Bobby Charlton, piękne podanie do Yaya Toure, ale jeszcze myślałem, że Charlton wywalczy. Czy gościu oddaje wina? Gościu oddaje wina chyba, tak? Nie, no nie, nie, chyba, albo czekajcie, oddaje, nie oddaje, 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 nie wiem, oddaje, oddał chyba, tak? Nie wiem, co jest? Nie, chyba chce wyjść. Dobra, to weźmy sobie, zróbmy tak, żeby Aspas miał asystę i pięknie Bobby Charlton na 2-0 i mamy w takim razie pierwszego wina dzisiaj, tak czy nie? Tak jest, mamy pierwszego wina, także no przejdźmy jeszcze do kolejnego meczu, a później otworzymy jeszcze jedną paczkę 10 razy 8-3. Dobrze, a więc kolejny nasz rywal to Jeremy Soho, no kurde, sparring z gościem z Ameryczki, Petru Czechu, Bremer, Van Dijk, Udogie, o Dawid Neres, ten, oj, Vini Junior, oj, zazdroszczę, mega zazdroszczę. Dobrze, dobrze, patrzcie na to i teraz Aspas. Uwaga, Aspas! Kurde, ale widzicie, on ma coś specjalnego w tych fineskach. Nie wiem, czy to widzieliście, ale on ma mega dobre podkręcenie tych finezek. To było już widać w tym strzale, on nawet nie ma żadnego, kurczę, stylu gry. I zobaczmy, i Iago Aspas, no i patrz, i gol, 1-1-0. I Dawid Neres kontra Cafu. Dawid Neres to wygrywa i to w sumie gładko. Cafu... Szczerze? Jak on to strzelił właściwie? To wygląda, jakby on strzelił nogą Maldiniego. Uwaga! <laughs> On wsadził nogę między dwie nogi Maldiniego i strzelił. Co za majstersztyk. Dobra, tutaj jest za mało miejsca na dysku. Oj. Aspas, Aspas, jak coś Aspas strzelił. Dobra, sorry, że wam tego nie pokazałem, ale Aspas strzelił, po prostu zabrakło mi miejsca na dysku i strzeliłem nim w taki sposób, czyli weszła po prostu nim fineska. A my zobaczmy Aspas, dobrze, dobrze i tak dalej nasza piłka. I dobrze Bruno do Bobiego i Bobby. Ładnie, 3-1. I Hemp ładnie do Aspasa, Aspas, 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 dobrze do Bobiego, Bobby, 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 Bobby. Hemp, dobrze do Bobiego, Bobby, Bobby. A, o kurde, no to jak co, jak co, ale no wiem, że Bobby jest słaby fizycznie i to akurat bardzo czuć, szczerze. I teraz zobaczmy, Hemp, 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 dobrze. I do Aspasa, Aspas, co za ekwilibrystyczne wykończenie, 4-1. Jeżeli chodzi o zadania na żywo, to mamy skończoną panią Fantasy Food, czyli Nerre i Zagirre. Mam nadzieję, że dobrze powiedziałem. Dostajemy oprócz tego jakieś fajne paczki. Czy ją zagram? Nie. Jeżeli chodzi o punkty przełomowe, to mamy pika jednego z trzech 8-3+, także zobaczmy, jak oddaje, czy odda lepiej niż pik 8-1+. Dobrze oddaje, bo inform, którego już nie mam, także totalne W dla mnie. Dobrze, to teraz paczka 5 piłkarzy 7-5+. Uwaga, uwaga, Hiszpania, CLS-ik, czyli mamy Grimaldo.
Dobrze, to 10 razy 8 3 plus. Co my tutaj zastaniemy? Uwaga, uwaga, mamy Niemca na SP, czyli Toni Kroos albo Gündogan. Mamy Toniego Kroosa, ale to raczej będzie podwójny walkout, tak czy nie? Niestety nie tym razem. Dlatego liczymy na informa w środku i czy taki będzie? <laughs> Niestety nie, ale Jezu, jak dużo kart 8-3, 8-4, co jest? No dobrze, FC 24, taki ma gościu, taką ma nazwę składu. Zobaczmy, Schmeichel, Blom, Van Dijk, Zidane, Sawa, Mbappe, no mocne punkty, mocne punkty. Dobrze, Iago Aspas, Iago Aspas, Iago Aspas i teraz, dobrze, dobrze, dobra akcja poszła. Uwaga, Hemp. Wyszło, dobra, nie wiem, dużo farta, sorry, dużo farta, no, nie, no niestety. Sir Bobby, uwaga, i Charles, no to raczej będzie bramka, oho, nawet mimo tego, że ziomek się przesunął. No, piekielny jest, dobry, piekielnie dobry jest ten Charlton. I teraz, ale klepa poszła i Aspas w końcu do trzech razy sztuka z tymi podcinkami. I tak jest. Ej, dobry jest, naprawdę dobry jest ten Aspas. Bardzo się cieszę, że te słowa, które wypowiedziałem o nim na początku, no nie poszły na wiatr. Tak się mówi? Chyba tak, chyba tak. Dobra, mamy kolejnego wina, zobaczmy jeszcze statystyki Aspasa. Ciekawe, 3 mecze, 4 gole, no i ta jedna asysta, wiadomo, trochę naciągana. Dobrze, to bilans trochę naprawiony, chyba mam 4-2, o ile się nie mylę, także zobaczmy kolejnego rywala. Toty Alisson, Cannavaro ten nowy. Okej, okej. I Eusebio na ataku, spoko, fajny składzik. I teraz zobaczmy, Eusebiusz, Eusebiusz, czy on to zrobi? No nie zrobi tego, wyręczy się Zico, który no nie wierzę, że takim strzałem. O Boże, weźcie tą grę, kurna, ogarnijcie, bo coś takiego nie miało prawa wejść w ogóle. Czy ona da radę? No nie dała za bardzo. I teraz Bobby, Bobby, Bobby! O kurna, jaki on ma mocny strzał, to nawet power shot nie był. Dobrze, do Vieiry, Vieira do Bobiego, Bobby, Bobby, Bobby do Jairzinho i Jairzinho 2-1, ale forma jest, no jest piekielna forma dzisiaj. Uwaga, uwaga, dobra, dobra. I Aspas, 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 Aspas! Lewa noga, cudowna lewa noga. Bruno, Aspas, kurde, to prawa noga, no to prawa noga, to było czuć. Oj, no cudowny, cudowny odbiór i teraz Eusebiusz, Eusebiusz i to będzie lobik, ale nie wyjdzie mu to. <laughs> Nie. <laughs> To co my tu wykombinujemy? Do Bobiego zagrajmy. Dobrze, dobrze, do Bobiego. Bobby tutaj i pani Hemp ze wniakiem i Jairzinho dobija i to jest bez spalonego. Troszeczkę szczęścia mi tutaj, no przyznam szczerze, pomogło. No ale co, no nie oszukujmy się, no. Czy gościu nie miał szczęścia przy swoich dwóch golach? No miał, dlatego ja też zasłużyłem, uważam. Dobra, i żeby potwierdzić moje słowa, to są dwa gole rywala. Ten pierwszy gol, no mega dziwny, to miał być zwykły zewniak, a poszedł jakiś, nie wiem, lobik. Nie wiem jak to weszło, bo mi nigdy coś takiego nie wchodzi, ale i tak ten gol był mniej szczęśliwy niż oczywiście ten drugi, gdzie gościu strzelił cudownego lobika panem Eusebio. No i nie oszukujmy się, no to powinno być złapanie albo chociażby wybicie piłki, ale na moją niekorzyść Troszeczkę zła animacja się wczytała. <laughs> No nie, już to weszło, już to jest jakiś absurd.